Witajcie, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Witam Was w czytaniach na luty 2022 roku. Witam serdecznie wszystkich stałych bywalców, witam nowych widzów i pozwólcie, że powiem to, co zawsze powtarzam. Czytanie jest ogólne. Jeżeli identyfikujecie się z tym, co jest w filmie, ok. Jeżeli nie, nie naciągajcie do siebie na siłę. Sprawdźcie raczej film dla znaków, jaki macie ascendent. Weźcie z czytania to, co czujecie, że jest wasze. To, co jest dla was. Resztę zostawcie bez żalu. Nie oddawajcie władzy nad swoim życiem żadnej osobie. Kartom też. Tak? Wy decydujecie. Pamiętajcie o tym, że zawsze to wy decydujecie. Nawet jak w tych czytaniach pojawia się coś mało fajnego, to tutaj nic nie jest napisane, wykute w kamieniu. Tu nic nie jest wyryte i na zawsze przypieczętowane. Traktujcie przestrogę jako przestrogę, żeby zapobiec. Cóż więcej, dziękuję za Waszą obecność na kanale. Zachęcam do zostawienia po sobie znaku w postaci polubienia, komentarza, subskrypcji. Jeżeli nie chcecie, aby coś Was ominęło, kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem lub wpadnijcie czasem na stronę na Facebooka. Link jest w opisie filmu. A tymczasem zapraszam do obejrzenia. Dzień dobry koziorożce, witam Was w czytanku na luty 2022 roku. I szybciutko sobie położymy dla koziorożków na luty. Czego się spodziewać, co w trawie piszczy dla zodiakalnych koziorożców na luty. I tak, sytuacja, sprawa numer 1 dla Was na ten miesiąc. Paź buław. Wyzwanie. Cesarz. Rada. Trójka buław. I wynik.
Siódemka pucharów. Koziorożce w związkach, w sprawach uczuciowych. Paź pucharów. Koziorożce single w sprawach uczuciowych. Ósemka mieczy. Sprawy zawodowe i finansowe dla koziorożców w lutym. Ósemka buław. I co do koziorożków przychodzi z otoczenia. Dziesiątka buław. Pod spodem piątka mieczy. Piątka mieczy. Sytuacja, w której odnieśliście zwycięstwo, ale jakim kosztem? I wcale was to zwycięstwo jakby nie cieszyło. Bo wiecie, że coś tutaj było zrobione nie fair. Teraz tak. Karta tego miesiąca to paź buław. Paź buław, który przynosi wieści, przynosi iskierkę, jakieś takie elektryzujące newsy. Tylko te newsy, mimo że budzą emocje i elektryzują, czasem okazują się po czasie funta kłaków warte. Więc na to uczulam. Jak tutaj jakieś takie entuzjastyczne wieści nagle wpadną, to bardzo proszę o zachowanie spokoju i raczej stoickie nastawienie. No właśnie, takie jak u cesarza. Zachować spokój. No tak, bo newsy wpadają, zapalają ogień i ciężko go opanować. Coś by trzeba było robić, za coś się wziąć, złapać. Natomiast no, wyzwanie w postaci cesarza, no tak, jeszcze król była pod spodem, to już w ogóle szaleństwo. Natomiast ten cesarz w wyzwaniu sugeruje, żeby jednak tak z pewnym sceptycyzmem do tego podchodzić. Przychodzą wieści, dzięki którym wy możecie tutaj przejąć kontrolę, przejść do działania i do takiego działania z ogniem, z siłą, z przebojowością, tak? Złapać w swoje ręce ster i posterować tam, gdzie ja chcę. Tylko, no właśnie, Radzę podejść do tego na spokojnie i poczekać jeszcze na potwierdzenie tych wieści, tak, żeby się nie okazało, że tym sterem to wy wysterujecie gdzieś na skalisty brzeg, ok? Do cesarza, do karty cesarza, no właśnie, tak jakby coś się kończyło, kończyły się warunki, które was blokują w jakiś sposób. Coś, na co wy czekaliście już od dawna, że już wreszcie będzie, coś można będzie zakończyć, tak, i hajda do przodu. Natomiast no tutaj rozwagi należy, rozwagi. Być może chodzi o jakieś rozstrzygnięcia urzędowe też. Urzędowe lub prawne. Mhm. Tak, coś, co ewidentnie Wam ciążyło i z czego już chcieliście się wyzwolić. I tu już przychodzi taki moment, tak, jesteś wyzwolony, ale jeszcze na coś musisz poczekać. Tak jakby, nie wiem, uprawomocnienie wyroku. Wyrok został wydany pomyślnie dla Was, tak? Natomiast jeszcze należy poczekać na uprawomocnienie. Coś w tym stylu. Jeszcze coś jest potrzebne, żeby do tego działania ruszyć. Rada, trójka buław. No właśnie, poczekaj na potwierdzenie. Poczekaj na uprawomocnienie. Poczekaj na sprawdzenie tego, co Tobie się wydaje. No właśnie. Stoicko. Siądź i zaczekaj. Większą korzyść będziesz miał z tego, że zaczekasz, niż że tak hop i do przodu, do działania się rzucisz. Tak. Jeszcze tu dojdą jakieś okoliczności, które wyklarują sytuację raz i na zawsze, na jasno i na prosto. Tak? I wtedy będzie można. Wtedy otworzą się te nowe możliwości. No tak, dla części osób istotnie będą to jakieś takie sprawy sądowe, gdzie należy poczekać na uprawomocnienie. Mhm. Albo uprawomocnienie decyzji, wyroku, nie wiem, postanowienia sądu, czegoś takiego. Druga rzecz. Sprawiedliwość, która tutaj mówi, aby obiektywnie oceniać to, co do Was przyszło, tak, potwierdzać w niezależnym źródle to, co do Was przyszło, a potem dopiero działać. Na wyniku mamy kartę siódemki pucharów, czyli tak. Wiadomość przyszła, potwierdziła się, można coś robić. I tak bardzo można coś robić, że aż nie wiadomo co.
Tak? Tutaj istnieje potrzeba określenia, w które z tych możliwości wy tak naprawdę chcecie inwestować swój czas, energię, nie wiem, środki materialne, żeby można to było zrobić produktywnie. Bo siódemka pucharów no nie jest produktywna, tak? Siódemka pucharów to jest takie patrzenie się na możliwości i myślenie, co by było gdyby. Co będzie, jeśli wybiorę tą, co będzie, jeśli wybiorę tamtą, co będzie, jeśli wybiorę jeszcze inną, tak? W międzyczasie te możliwości po kolei się rozwiewają, tak? Bo to jest takie życie w stanie oderwanym od rzeczywistości. Czyli tutaj sobie marzę o tym, co to ja nie zrobię i jak to pięknie nie będzie, tak, ale nic nie robię. Leżę i marzę. No właśnie. Póki co dumamy, tak? Dumamy i czekamy, aż się potwierdzi. Aż się potwierdzi, aż będzie można. Aż będzie jasność w temacie. Tak, w co tutaj faktycznie wkładać, co da zysk, stabilność, powodzenie, bezpieczeństwo w przyszłości. I koziorożce w związkach. Koziorożce w związkach mają pazia pucharów. Paź pucharów to jest zakochana gimnazjalistka. To jest podejście do spraw takich uczuciowych, związkowych, takie trochę niedojrzałe, takie troszeczkę, takie motylki w brzuszku, jakieś takie rzeczy, jakieś uniesienia, tak? Te endorfiny pulsujące w mózgu, tak? No i znów też tak, takie oderwanie troszeczkę od rzeczywistości, oderwanie od realiów. No i w sumie czemu nie? Bo związki potrzebują, żeby im co jakiś czas tą fazę przypominać. Bo jak tak już się jest ze sobą lat kilka, naście, 10, no to te motylki w brzuszku już zdążyły, że tak powiem, odlecieć. Tak, tutaj ty wyznajesz, jak masz ochotę spędzić dzisiejszy wieczór romantycznie. W odpowiedzi słyszysz: chleba nie zapomnij kupić. Nie? W związku z powyższym, tak, taka faza powrotu do motylków jest bardzo potrzebna dla utrzymywania tej zdrowej równowagi w związku.
Na obudzenie. Dla obudzenia tego, o czym może nie myśleliśmy. Nawet nie to, że to zgasło, tylko po prostu nie myśleliśmy o tym. Tak, że wspólnie mamy jakiś cel, mamy coś do zrobienia, działamy wspólnie na rzecz czegoś, tak? Na rzecz tego naszego związku. Tak, wspólne działanie. Ale to nie tylko takie działanie na poziomie tym materialnym typu chleba kup, a ja kupię koncentrat pomidorowy, tylko też to pielęgnowanie tego uczucia, tak? Tych motylków, żeby one jednak nie odlatywały, żeby one jednak utrzymywały się w tym brzuszku tak jak najdłużej. No bardzo ładnie. Koziorożce single. Koziorożce single mają ósemkę mieczy, która mówi o tym, że no źle mi jest strasznie i chcę coś zrobić, ale jak ja biedny żuczek mam to zrobić? Tak? I wynajduję sobie problemy, byle nie ruszyć, byle nie zacząć. No i dalej tak siedzę i biaduję, że no, że panie, co można, jak się nie da, no. No przede wszystkim wyjściem, pierwszym krokiem do wyjścia z tej sytuacji jest stwierdzenie, że no tak jak każdy problem ma rozwiązanie, tak i każda sytuacja ma wyjście. Tak? Czasem jest to wybór między złym a gorszym, ale jednak wyjście jest. Drugi krok to przestać sobie dokładać problemów, przestać sobie budować problemy dookoła siebie, przestać... To jest takie uzależnianie jakiegokolwiek ruszenia palcem od zaistnienia jakichś możliwości. Przy czym te możliwości się no akurat w tym momencie nie zdarzają, więc ja stoję i czekam i biaduję, jak mi źle. No to nie, no nie. No tak się nie da. Poznałabym kogoś, ale tutaj nikogo nie ma. No to idź gdzie indziej, zobacz. No ale jak ja mam iść tak sama? No nie wiem, może spróbuj. Cały wielki świat na ciebie czeka. A ty tylko ciągle wpatrzony bądź wpatrzona w tą ziemię pod swoimi stopami. Zamiast spojrzeć w szerszej perspektywie. A pomyśl, czym się interesujesz, czym się pasjonujesz? Może jakieś forum zainteresowań internetowe. Ten świat otwarty i ta kula ziemska tutaj trzymana przez tego pana. Połączenie ze światem. Jakby nawet nie, ten internet już tak wszedł w nasze życie na stałe i de facto czasem nie wyobrażamy sobie życia bez niego. A nawet nie myślimy o tym, jak wykorzystać to narzędzie. Ileż ono ma zastosowań.
Aha, no tak, ale tu jest strach przed rozczarowaniami. To tak jakby się... Kurczę, teoretycznie możliwości są, natomiast czy jest w Was gotowość? Tak, jeżeli Wam źle z tym stanem singla, to czy jest w Was gotowość do porzucenia tego stanu? Bo no, szczerze wątpię. Tak jakby tutaj jeszcze nie była jeszcze przepracowana jakaś bolesna przeszłość. Tak, jeszcze tu trzeba trochę pobiedować nad tym, co było. Tylko, no okej, ten czas też jest potrzebny. Jest bardzo potrzebny, ja nie przeczę. Tylko rzecz jest w tym, żeby nie spędzać dłużej, niż jest to absolutnie niezbędne. Sprawy zawodowe i finansowe. Ósemka buław. Konieczność działań szybkich, konieczność działań, wymiany informacji szybkiej, bardzo szybkiej. Coś się dzieje szybko, żeby można było zadecydować, wykonać te ciachnięcia mieczem. Tak? Tu trzeba też dobrze sprawdzić pod spodem rydwan. Tak? Czyli znowu szybko. Tak jakby ten luty w sprawach zawodowych no, miał być naprawdę takim ruchliwym miesiącem, takim no trzymającym w napięciu. Tylko uwaga, bo szybko nie zawsze znaczy dobrze. Ścieżkami na skróty bardzo łatwo można zajść na manowce. Tak więc uwaga na to. I z otoczenia. Co przychodzi z otoczenia? Dziesiątka buław. 1000 rzeczy do zajęcia się. Kilometrowa lista rzeczy do zrobienia. I wszystko to spada na Was. Człowiek zarobiony po pachy. I myśli, że to wszystko jego, a jednak niekoniecznie. Kierowniku taki, taki zapiernicz, że nie ma kiedy taczki załadować. Masz czas załadować taczkę. W biegu przestałeś zauważać, że latasz w kółko z pustą taczką jak głupi jakiś. I że ta twoja praca de facto, twój wysiłek wkładany w to, no, nie ma żadnego efektu. Jest bezsensowny. Jak do tego podejść? Jak koziorożki mają do tego podejść? Koziorożki póki co podchodzą do tego tak, że się martwią, noce spędzają bezsennie, patrząc w księżyc i myśląc, ile problemów jest dookoła.
No ale co to daje? Pomoc. Tak, trzeba szukać pomocy. Jeżeli lista rzeczy do zrobienia jest zbyt długa, żeby jeden mały koziorożek mógł ją ogarnąć, to należy, że tak powiem, rozdysponować tutaj te wszystkie rzeczy w różnych kierunkach, tak? Prosić o pomoc. I ta pomoc przyjdzie, oczywiście. Są osoby, które są skłonne Wam pomóc. Tak? I sytuacja się ustabilizuje, natomiast nie ustabilizuje się w momencie, jeżeli Wy wszystko postawicie sobie za punkt honoru wszystko zrobić sami. Ok? I zobaczmy sobie radę dla koziorożków. Rada dla koziorożków na luty. Co mogę zrobić, żeby być bardziej elastycznym? No to ewidentnie tu do tego. Nad czym próbujesz zapanować? Może przyszła pora, żeby odpuścić. Niech miłość popłynie przez ciebie i zaufanie, że wynik jest dla twojego najwyższego dobra. Pamiętaj cały czas, że jesteś bezpieczny. Życie dzieje się dla ciebie. Nie jesteś sam. Drogi koziorożku, to też ważne tutaj dla tych singli. Tak, zaufanie w to, że wynik jest dla twojego najwyższego dobra, nawet jeżeli zdarzają ci się rzeczy przykre, niemiłe, ciężkie, trudne, to jednak one cię kształtują takim, jakim będziesz gotów doświadczać tych najlepszych, najcudowniejszych. Nawet te kiepskie doświadczenia, one też są po coś. I takim dość naturalnym ludzkim mechanizmem jest próba uniknięcia tych kiepskich doświadczeń, tak, na przyszłość. Ale czasami niestety idzie ona w złą stronę, a mianowicie w unikanie doświadczeń jakichkolwiek, na wypadek, gdyby mogły być złe. A jednak to nie zawsze tak jest. Doświadczenia, jakie zbieramy przez życie, są, tak, mają szerokie spektrum, od tych najgorszych do tych najlepszych. Skąd wiesz, że trafi ci się akurat na tej części skali?
Nigdy nie wiesz. Nie próbuj trzymać wszystkiego w swoich rękach. Nie próbuj kontrolować wszystkiego, bo się tylko zmęczysz, a są rzeczy, które są poza twoją kontrolą, poza jakąkolwiek kontrolą. Więc równie dobrze możesz sobie to odpuścić. Puść i niech płynie. Niech zabiera cię ku tym nowym doświadczeniom. Drogie koziorożki, życzę Wam udanego miesiąca. Życzę Wam fajnych doświadczeń, dobrych doświadczeń. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia już wkrótce.